Witam Was serdecznie. Tu mnie pomagierze rozśmieszają, co by mi stres zszedł. Żona bardzo się stara. Operator kamery numer 1 i syn operator kamery numer 2. Także trzymamy kciuki. Ja tutaj mam tak, co przygotowałem. Mleko z marketu. Najlepiej to od rolnika mieć, ale jak nie macie własnych krów ani rolnika za miedzą, to możecie kupić na przykład, to jest chyba z Lidla. I to jest mleko takie bardziej tłuste, więc wybierajcie jak najbardziej tłuste i żeby było z lodówek, takie może być. Potrzebujemy 3 jajka, 2 łyżeczki soli, garnek, jakąś maszynkę i śmietanę kwaśną. Chyba kwaśną, z tego co pamiętam. Z irlandzkiej krowy. Śmietana z irlandzkiej krowy. I teraz tak, mleko musimy zagotować, więc ja tutaj odpalę maszynkę, ustawię nie za dużo, damy 100 stopni, żeby się nie przypaliło. Do mleka wsypujemy te dwie łyżeczki soli, co mieliśmy przygotowane, wymieszamy, co mi się pomieszało. W tym czasie, co mi się tutaj będzie to pikcić, to do śmietany powinienem dodać 3 jajka, ale ja dodam śmietanę do 3 jajek. Tych jajek jest więcej. Może powinienem dwie śmietany użyć? To jakieś małe są. Żona mnie zabije za te ściany. Świeży remont. No. Chyba będzie mało tej śmietany. Ok. Teraz to muszę wymieszać. Jajka ze śmietaną. Wszyscy są ze mnie dumni. Okay. Ułożymy to tutaj. Ja teraz przyspieszę trochę ten czas, oczekując, aż się mleko zacznie gotować.
Mleko pomału zaczyna parować, zaraz będzie się tutaj gotowało. Tu mam przygotowane jajka z śmietaną. Co jakiś czas mieszam. Pamiętajmy, że nie możemy za dużego gazu ustawić czy mocy maszynki, bo mleko się przypali podczas gotowania. Jak zacznie się podnosić tutaj mleko do góry, to zmniejszę ogień i dodam śmietanę z jajkami. Chyba troszkę mały garnek wziąłem, mam nadzieję, że mi się zmieści. A jak nie, to będziecie świadkami eksperymentu w liceum pod tytułem Wulkan. Żona już zaciera ręce. Mogę jakiś podkład muzyczny zapodać. O, zaczyna takie, o, ze szczenek, nie? Utwór. Nie? No, już zaczyna mleko się podnosić. Zaraz będę to wlewał i mieszał. Chwila skupienia, bo to potrafi bardzo szybko wykipić. Kozacką mam koszulkę, nie?
Zaczyna mi się podnosić, więc teraz taką opcję zarzuciłem i chyba będę miał wybuch. Pomału dodaję śmietanę, mieszając. I teraz będę musiał jeszcze raz to doprowadzić do wrzenia, tylko dam mniejszą moc maszynki, może na 80. O, miałem jeszcze, o, już się ścina mleko. Jak będziemy mieli świeże mleko, to tego sera będzie więcej. A z takiego z marketu mamy go mniej po prostu. Ale i tak trzeba się cieszyć, że w warunkach naszych tutaj nie każdy może mieć dostęp do rolnika i może sobie taki ser zrobić samemu. Trochę zwiększę moc maszynki. Może 120 mamy stopni.
Parę minut musimy pogotować. To chyba troszkę za mało ten garnek wziąłem.
Zmniejsz temperaturę.
Ale wszystko pod kontrolą. Bardziej na razie nie kipi. O. Albo mam więcej szczęścia, albo rozumu. Tu. Gęstnieje nam tutaj. No. Ładnie się już zrobiło. Mogłem troszkę większy garnek wziąć jednak. Wydaje mi się, że już chyba wystarczy, że mogę maszynkę wyłączyć. Co, żono, sądzisz? Żona potwierdza już moje. Żeby nie to moja żona, to bym bez koszuli normalnie chodził. Ok, to wyłączamy kuchenkę i teraz tutaj będę odcedzał. Pewnie tego nie widać. Przesunę kuchenkę trochę w tą stronę. O, synu operatorze drugiej kamery, czy tu widać teraz? Ok, super. I teraz odcedzamy. No, to jest skapywać. To odłożę też tu. O, poczekam, aż to tu ścieknie. Przepis znalazłem na kanale Oddasz Fartuch. Bardzo mi się spodobał. Byłem ciekaw, czy dam radę to wykonać z mleka z marketu. Udało mi się. Trochę minęło, zanim podjąłem kolejną próbę, ale potem ten ser uwędzę.
Byłoby to dobrze czymś ścisnąć i docisnąć, żeby to lepiej obciekło. Tylko na razie gorące jest. Wygląda to teraz o w ten sposób. Ja go tutaj zaraz wyłączę kamery. Mam nadzieję, że widać dobrze do tej kamery. Może do tamtej też widać. W razie, bo tak to wygląda. Ja poczekam, aż chwilę ostygnie i spróbuję tutaj sobie coś zorganizować, żeby to zdusić po prostu. Albo to po prostu skręcę, tylko na razie jest bardzo, bardzo ciepłe. Więc to jakoś tak skręcę, jakąś klamerką to ścisnę. Skręcę, ścisnę klamerką, przyduszę, żeby to ładnie obciekło. Ta serwatka jest normalnie, jak ostygnie, można sobie ją pić, jak ktoś lubi serwatkę, także to tyle, do usłyszenia i potem Wam zrobię przebitkę, jak ten ser wyszedł na zdjęciu. Do zobaczenia.